Jeżeli chcesz wiedzieć, jak radzić sobie z kurczami, a także co ma wspólnego sok spod ogórków z zapobieganiem im, koniecznie zostań do końca odcinka. Jeżeli jesteś osobą chodzącą, przemieszczającą się i uprawiającą jakikolwiek sport, taki jak na przykład piłka nożna, bieganie, koszykówka czy inne, na pewno przynajmniej raz w swoim życiu doświadczyłeś kurczu. Doświadczyłem go też również bardzo niedawno ja, podczas mojego startu na Jesenickim Maratonie. Jak możesz zobaczyć na tym zdjęciu, nie było to przyjemne wydarzenie. Czym jest sam kurcz i czym różni się od skurczu, ponieważ nie jest to to samo. O ile skurcz jest czynnością zależną od naszej woli w momencie, w którym chcemy wykonać daną aktywność ruchową, to kurcz jest aktywnością niemożliwą do kontrolowania, niezależną od naszej woli, powodującą nagłe, nadmierne skrócenie mięśnia, a w efekcie ból i brak możliwości kontroli nad wykonywanym ruchem. Często również kurcze prowadzą do przerwania aktywności i konieczności zajęcia się nimi, aby móc kontynuować daną czynność ruchową. W tym odcinku skupimy się na kurczach, które wywołane są aktywnością fizyczną, ponieważ istnieją jeszcze różne inne kategorie kurczów, jak na przykład kurcze nocne. Tutaj chcemy podjąć jednak temat tego, jak zapobiegać przede wszystkim oraz jak leczyć kurcze mięśniowe pojawiające się i przeszkadzające nam w codziennej aktywności fizycznej, którą podejmujemy. W literaturze, a także w naszych własnych doświadczeniach możemy znaleźć wiele przyczyn kurczów. Przede wszystkim najczęściej jest to długotrwały wysiłek o wysokiej intensywności. Bardzo często literatura oraz nasze własne doświadczenia wskazują na to, iż kurcze pojawiają się w środowisku bardzo gorącym, o wysokiej wilgotności. Bardzo często literatura wskazuje też na niewłaściwe nawodnienie, nieprawidłowe przygotowanie do wysiłku, a więc podejmowanie go zbyt wcześnie, bez odpowiedniego treningu. Dodatkowo za wystąpienie kurczów mogą odpowiadać niektóre choroby dotyczące szczególnie układu nerwowego, czy też dotyczące zaburzenia balansu elektrolitowego, jak również przyjmowanie statyn, które mogą zaburzać właśnie przewodnictwo nerwowo-mięśniowe. Przez długi czas badacze zastanawiali się nad tym, co tak naprawdę powoduje kurcze mięśniowe podczas wysiłku i na ten moment postulowane są takie dwie teorie. Teoria o zaburzeniu balansu wodno-elektrolitowego i teoria o zaburzonej kontroli nerwowo-mięśniowej. Zacznijmy od tej pierwszej. Teoria dotycząca zaburzeń balansu wodno-elektrolitowego sugeruje, iż zaburzenia stężenia poszczególnych jonów we krwi, szczególnie jonów sodu, jonów potasu i jonów wapnia, może wywoływać zmiany w sposobie pobudzania komórki mięśniowej. W efekcie tej zmiany miałoby dojść do zaburzenia obwodu całego pobudzania mięśnia oraz wystąpienia nadmiernego w stosunku do aktualnie potrzebnego kurczu czy też skurczu mięśniowego. Przede wszystkim teoria ta zdobyła popularność ze względu na fakt, iż kurcze w trakcie aktywności fizycznej Rzeczywiście często obserwowane są w gorących, wilgotnych warunkach, bądź w sytuacji, w której biegacz bądź inny sportowiec nie zadba o prawidłowe nawodnienie. Tak naprawdę już w latach 20. ubiegłego wieku prowadzono badania nad tym, jak działa właśnie podaż elektrolitów oraz ich zależność pomiędzy kurczami. Pomimo ograniczonych na tamten moment metod badawczych, okazało się, że pracownicy przemysłowi, którzy przyjmowali roztwory soli, a więc nawet wodę z rozpuszczoną w niej solą, wykazywali znacznie mniejszą częstość kurczów mięśniowych w porównaniu do współpracowników, którzy takich roztworów nie przyjmowali. Teoria ta znajduje również zwolenników ze względu na to, iż zaburzenia wodnoelektrolitowe nie muszą wcale oznaczać tego, iż ktoś tylko i wyłącznie się odwadnia, ale również to, że przyjmuje niewłaściwe płyny. Zauważono bowiem, że osoby przyjmujące roztwory hipertoniczne znacznie częściej odczuwają kurcze niż osoby, które przyjmują właściwe pod kątem zawartości i pod kątem ilości roztwory jonów, które tracimy w trakcie wysiłku. Dodatkowo zauważono również, że osoby, które doświadczają kurczów, pocą się znacznie bardziej niż osoby, które ich nie doświadczają. Istnieją również dowody na to, iż zawodnicy tracący dużo soli w pocie, ponieważ pamiętajmy, że pot może mieć różny skład, również częściej doświadczają kurczów mięśniowych. Dodatkowo, to co już wcześniej wspomniałem, badania wskazują też na to, że spożycie samej wody bez dodatku elektrolitów tak naprawdę znacząco zwiększa ilość i częstotliwość występowania kurczów. Sugeruje to więc, że teoria o odwodnieniu nie jest zbyt prawidłowa i może należy skupić się tylko i wyłącznie na balansie elektrolitowym. Istnieją jednak również argumenty przeciwko tej teorii, które w znaczny sposób ją podważają i kierują środowisko naukowe ku tej drugiej, nerwowo-mięśniowej. Jednym z głównych zarzutów jest fakt, że choć skurcze często są związane z dużą stratą potu w trakcie długotrwałego wysiłku, to występują również w warunkach chłodnych oraz z małą stratą potu, a więc w momencie, w którym zawodnik nie traci aż tak dużo elektrolitów. Dodatkowo w literaturze dotyczącej hiponatremii, a więc zmniejszonego stężenia sodu w osoczu krwi, rzadko kiedy wspomina się o kurczach jako o powikłaniu, które w wyniku takiego zmniejszonego stężenia występuje. Oprócz tego przeciwnicy teorii o zaburzeniach elektrolitowych postulują, iż obserwowane w osoczu zmiany poziomu poszczególnych elektrolitów tak naprawdę nie odzwierciedlają stanu wewnętrznego mięśnia, także nie wiadomo, co dzieje się właśnie wewnątrz samej komórki mięśniowej, płynie zewnątrz i wewnątrzkomórkowym. Dlatego też uwagę badaczy skierowano na mechanizm zaburzonej kontroli nerwowo-mięśniowej. W skrócie postaram się wyjaśnić, o co tutaj chodzi. W mechanizmie prawidłowego skurczu mięśniowego, aby układ nerwowy dowiedział się o tym, jak dużej siły musi być skurcz, biorą udział dwa rodzaje receptorów obecnych w tkance łącznej, mięśni i ścięgien.
Są to wrzeciona mięśniowe oraz narządy ścięgniste Golgiego. Zwiększenie aktywności tych pierwszych, a więc wrzecion mięśniowych, powoduje przyspieszenie i zwiększenie ilości impulsów pobudzających układ nerwowy do wywołania skurczu mięśnia. Jest to tak zwany odruch na rozciąganie i to właśnie te receptory powodują tak zwany odruch rzepki, na przykład podczas badania neurologicznego, a więc w momencie, w którym uderzymy w ścięgno właściwe rzepki, dochodzi do skurczu mięśnia czworogłowego uda. Drugi rodzaj receptorów, a więc narządy ścięgniste Golgiego, działają odwrotnie, a więc w wyniku pobudzenia one wysyłają do układu nerwowego sygnał hamujący, a więc zmniejszający aktywność nerwowo-mięśniową. Ten odruch nazywamy odruchem odwróconym na rozciąganie i zapamiętajcie go, gdyż będzie on ważny w momencie, w którym będziemy mówić o radzeniu sobie ze skurczami. Ta teoria wyjaśnienia kurczów mięśniowych zakłada, iż w wyniku postępującego obwodowego zmęczenia dochodzi do coraz silniejszej aktywacji wrzecion mięśniowych, w efekcie czego dochodzi również do większej stymulacji układu nerwowego i wywołania większej odpowiedzi nerwowo-mięśniowej prowadzącej do pobudzenia mięśnia do skurczu. Jednocześnie dochodzi w wyniku do aktywowania mięśnia na coraz krótszej długości, dochodzi do hamowania aktywności narządów ścięgnistych Golgiego, a więc pamiętajcie tych, które mają za zadanie hamować impulsy, które powodują skurcz. W efekcie dochodzi do nadmiernego, niekontrolowanego skurczu przy braku możliwości hamowania, przy braku bodźców hamujących. Dodatkowo badania ostatnich lat nad powięzią, nad tkanką powięziową, która bierze również udział w obwodowej organizacji ruchu, wskazują na to, iż zwiększanie sztywności tkanki powięziowej i jej odwodnienie oraz zmniejszanie ślizgu, zmniejszanie elastyczności czy też wiskoelastyczności matrix powięzi, a więc takiej substancji, która umożliwia nam ślizganie się włókien kolagenowych między sobą, może również podnosić aktywność wrzecion mięśniowych i hamować aktywność narządów ścięgnistych Golgiego, co również wyjaśniałoby narastanie i zwiększanie częstotliwości występowania kurczów razem z czasem trwania wysiłku i razem ze wzrostem jego intensywności. Istnieje kilka argumentów przemawiających za tą teorią w stosunku do teorii zaburzeń wodno-elektrolitowych. Przede wszystkim zauważono, iż kurcze mogą pojawiać się w trakcie wysiłku nawet bez znacznej utraty wody razem z potem, a także bez znacznego zaburzenia balansu wodno-elektrolitowego w organizmie podczas badania stężenia tych jonów w osoczu. Niektórzy badacze postulują również tak zwane przedwczesne zmęczenie obwodowe, a więc moment, w którym w wyniku tego obwodowego zmęczenia i narastających razem z nim reakcji dochodzi do zwiększenia tego rdzeniowego odruchu na rozciąganie, co z kolei może prowadzić do kurczu. Teoria ta zakłada bowiem, iż w wyniku koncentracji ubocznych produktów przemiany materii, które pojawiają się w obrębie mięśnia razem z jego zmęczeniem, w wyniku obniżenia pH jego środowiska, dochodzi do aktywacji również chemoreceptorów, które wysyłają impulsy do rdzenia kręgowego, co właśnie później jest przyczyną podwyższenia tego odruchu na rozciąganie. Dodatkowo istnieją badania na modelach ludzkich, laboratoryjne badania oraz na modelach zwierzęcych, które rzeczywiście za pośrednictwem badań EMG potwierdziły podwyższenie aktywności nerwowo-mięśniowej i podwyższenie aktywności poszczególnych neuronów biorących udział w tym odruchu. Jak w każdej teorii istnieją tutaj również argumenty przeciw. Przede wszystkim głównym postulatem przeciwko tej teorii jest to, iż skurcze nie występują w przypadku każdych ćwiczeń, które prowadzą do wysokiego zmęczenia. Dodatkowo zauważono, że kurcze częściej występują w środowiskach o wysokich warunkach termicznych i o wysokich warunkach wilgotności powietrza. Oprócz tego ta teoria nie jest w stanie wyjaśnić, dlaczego niektórzy ludzie mają kurcze, a niektórzy nie. Tutaj jednak na koniec odcinka podam Wam pewną teorię, która wywodzi się z teorii manipulacji powięzi Stecco, która może wyjaśniać ten mechanizm. Nas jednak interesują najbardziej sposoby zapobiegania kurczom oraz ich leczenia w sytuacji, w której one już wystąpią. Istnieje tutaj kilka takich rzeczy, które możemy zrobić w domu, bądź przeanalizować je razem z dietetykiem, czy też z fizjoterapeutą, też właśnie z trenerem, które mogą prowadzić do przede wszystkim ograniczenia ryzyka wystąpienia kurczów. Przede wszystkim warto zadbać o odpowiednią podaż sodu, zarówno w trakcie wysiłku, jak i przed nim, szczególnie jeżeli spodziewamy się, że będziemy rywalizować czy też uprawiać sport w bardzo gorącej temperaturze. Badania wykazały, iż dodawanie do wody nawet szczypty soli, nie muszą to być napoje izotoniczne, znacznie zmniejsza ryzyko wystąpienia kurczów mięśniowych. Dodatkowo badania te wykazały, iż spożycie samej wody w trakcie aktywności fizycznej potrafi zwiększyć ryzyko oraz zwiększyć częstotliwość oraz czas trwania kurczów mięśniowych. Istotne jest więc to, aby w trakcie wysiłku spożywać odpowiednie napoje, najlepiej napoje izotoniczne, lub też w okresie poprzedzającym zawody, czy też rywalizację, bądź trening w takich gorących warunkach, starać się dostarczać jak najczęściej odpowiednią ilość elektrolitów z naszymi płynami. Na pewno nie powinniśmy spożywać tylko samej wody. Dodatkowo, co jeszcze warto rozważyć, szczególnie w trakcie wysiłków o dłuższym czasie trwania, szczególnie jeżeli chodzi o zapobieganie kurczom w tej teorii nerwowo-mięśniowej. Warto rozważyć podaż glukozy. Męczenie obwodowe mięśni występuje również w momencie, w którym obniżymy poziom glukozy i dostępnego do glikolizy glikogenu w trakcie aktywności fizycznej. Także bardzo istotnym elementem zapobiegania kurczom staje się dbanie o odpowiednią podaż węglowodanów w trakcie wysiłku. O tym, jaką podaż węglowodanów przyjmować, jak rozłożyć to i co najlepiej przyjmować, nagram odcinek w przyszłości.
Natomiast tutaj zanotujcie po prostu, iż naprawdę jedzenie w trakcie aktywności potrafi odsunąć moment zmęczenia i tym samym odsunąć ryzyko wystąpienia kurczów. Drugim sposobem właściwie leczenia, ponieważ nie zapobiegania kurczów, jest pasywne rozciąganie. Większość z nas zauważyła to i doświadczyło tego na własnej skórze, że rozciągnięcie mięśnia, szczególnie pasywne, zaraz po wystąpieniu kurczu, potrafi znacznie zmniejszyć poziom występujących dolegliwości bólowych, sztywność mięśnia i doprowadzić do jego rozluźnienia. Dzieje się tak ze względu właśnie na omawiany przez nas wcześniej odwrócony odruch na rozciąganie. W wyniku pasywnego rozciągnięcia dochodzi do aktywacji narządów ścięgnistych Golgiego, które następnie wysyłają impuls hamujący do rdzenia kręgowego, który następnie prowadzi do rozluźnienia mięśnia i wywołania zmniejszenia bólu. A sam ból często, jeszcze o tym możemy powiedzieć, jest wywołany poprzez ograniczenie ukrwienia, to pierwsza sprawa, a druga sprawa poprzez aktywację receptorów bólowych w powięzi, gdyż ze względu na nagły kurcz mięśnia dochodzi do ich odkształcenia, co również może wysyłać sygnały bólowe do centralnego układu nerwowego. Badania dodatkowo pokazały, iż rozciąganie może prowadzić do zmniejszonej aktywności nerwowo-mięśniowej, także wiemy, iż jest to bardzo bezpieczny sposób leczenia kurczu w momencie, w którym on wystąpi. Jak to może wyglądać? Zobaczycie teraz kilka takich przykładowych filmików, które dotyczą rozciągania najczęściej kurczących się grup, na przykład grupy kulszowo-goleniowej, na przykład mięśnia czworogłowego, czy też mięśni łydki, ponieważ to one w trakcie wysiłku najczęściej ulegają kurczom. Pamiętajcie jednak o tym, iż rozciąganie mięśni przed wysiłkiem w żaden sposób nie wpływa na zmniejszenie ryzyka wystąpienia kurczów. O tym, jak trening i jaki trening stosować, aby zapobiec kurczom, powiem później. Natomiast tutaj zanotujcie, iż rozciąganie naprawdę nie zmniejsza wystąpienia ryzyka kurczów. Tutaj przechodzimy powoli do rzeczy właśnie, które warto zrobić w treningu, aby zapobiec ryzyku wystąpienia skurczów. Pamiętajcie, iż przede wszystkim to, co powiedziałem na samym początku, ryzyko wystąpienia kurczów zwiększa się wraz ze mniejszym doświadczeniem osoby podejmującej się danej aktywności fizycznej. Więc jeżeli będziecie chcieli przebiec maraton bez przygotowania, droga gotowa do tego, aby kurcze wystąpiły. Jeżeli po długim czasie bez aktywności wyjdziecie nagle grać 90 minut w piłkę nożną z kolegami, również droga gotowa do tego, aby kurcze wystąpiły. Przede wszystkim pamiętajcie więc o tym, aby być prawidłowo i odpowiednio wytrenowanym do poziomu aktywności, której chcecie się podjąć. Oczywiście, jeżeli jest to początek aktywności, bądź jej intensywność jest niewielka, nie zamierzacie biegać czy uprawiać sportu przez długie godziny, możecie spokojnie wyjść i po prostu zacząć ją robić. W innym wypadku jednak, szczególnie jeżeli mowa o sporcie wyczynowym, czy też dla własnego wyczynu, warto jednak pamiętać o przygotowaniu. Warto też wspomnieć tutaj o tym, iż właściwy poziom siły, trudno określić właściwy poziom siły.
Oczywiście dla każdego będzie on indywidualny, ale stosowanie treningu siłowego i możliwość przeciwstawiania się temu zewnętrznemu obciążeniu znacznie zmniejsza również ryzyko wystąpienia kurczów. Nie mam na to badań, jest to moja własna obserwacja kliniczna i obserwacja doświadczeń wielu innych sportowców, natomiast wydaje się to być dosyć skuteczną strategią zapobiegania kurczom. Warto pamiętać również o tym, co łączy się z punktem pierwszym, aby już w trakcie treningu nauczyć się przyjmować odpowiednią ilość płynów oraz, jeżeli trzeba, odpowiednią ilość pożywienia. Ze względu na to, iż robienie tego w trakcie zawodów może wpłynąć na wystąpienie dolegliwości żołądkowo-jelitowych, które następnie mogą spowodować dodatkowe negatywne reakcje prowadzące do, a jakże zwiększenia ryzyka kurczów. Ostatnim sposobem radzenia sobie z kurczami są tak zwane domowe metody, o których mogliście słyszeć bądź nie. I tutaj przechodzimy do wspomnianego na początku odcinka soku z ogórka. W medycynie ludowej podawano różne substancje jako te, które mogą przeciwdziałać bądź leczyć kurcze mięśniowe. Mówiło się, iż mogą być to musztarda, ogórki, chinina, ocet i niektóre przyprawy i zioła. Istnieją natomiast badania, które mówią o tym, iż spożywanie soku z ogórka, szczególnie z pikli, czyli ogórków w zalewie octowej, mogą powodować zmniejszenie wystąpienia ryzyka kurczów oraz zmniejszenie intensywności oraz czasu ich trwania w czasie ich wystąpienia. Sugeruje się bowiem, iż sok z ogórków, pobudzając pewne receptory, tak zwane receptory TRP w obrębie jamy ustnej, na zasadzie odruchu prowadzi do wystąpienia zmniejszenia aktywności motoneuronu alfa, a więc tego, który wysyła impulsy do mięśnia, mające na celu pobudzić go do skurczu. Również podawanie chininy od bardzo długiego czasu uważane było za element przeciwdziałający kurczom mięśniowym. I rzeczywiście przegląd Cochrane wykazał z 2015 roku że regularne spożywanie chininy zwiększa częstotliwość oraz ilość występujących kurczów, natomiast nie wpływał na czas ich trwania. Dodatkowo wspomina się o tym, iż spożycie pewnych bardzo obfitych smakowo produktów, szczególnie o smaku bardzo gorzkim bądź bardzo ostrym, czyli na przykład papryczek chili, pomaga natychmiastowo zmniejszyć intensywność kurczu mięśniowego, również dzięki aktywacji receptorów TRP w jamie ustnej, co po raz kolejny ma prowadzić do zmniejszenia aktywności nerwowo-mięśniowej i zmniejszenia pobudzenia motoneuronu alfa. Jednakże nie jest to potwierdzone badaniami naukowymi, chociaż jest to obserwowane przez bardzo wielu biegaczy, którzy stosują te metody w trakcie przede wszystkim biegów ultra. Czy jest to efekt placebo, czy jest to bardzo silna wiara w działanie tych substancji? Nie wiem, natomiast można zanotować to z tyłu głowy, gdy nic inne już nie zadziała, można spróbować też tych metod. I na koniec chcę Wam powiedzieć trochę o czymś, czego dowiedziałem się w trakcie szkoleń w Padwie, kiedy szkoliłem się z zakresu manipulacji powięzi i kiedy byłem również na konferencji dotyczącej właśnie tkanki powięziowej. Model dysfunkcji Stecco, czyli w manipulacji powięzi, Wskazuje na to, iż tkanka powięziowa może zmieniać swoją konsystencję w zależności od nakładanych na nią bodźców chemicznych, termicznych czy też mechanicznych. Do bodźców mechanicznych należy na przykład powtarzana codziennie aktywność fizyczna, czy też powtarzana monotonnie przez bardzo długi czas aktywność, taka jak na przykład długotrwały bieg, długotrwałe stosowanie aktywności typu piłka nożna, koszykówka i inne. W efekcie tej stymulacji mechanicznej dochodzi do zwiększenia gęstości substancji podstawowej powięzi, na którą składa się głównie kwas hialuronowy, który przyjmując takie formy wielkocząsteczkowe, wiążąc ze sobą wodę, zmniejsza również jej elastyczność oraz właściwości ślizgowe. W efekcie może podnosić on spoczynkową już stymulację wrzecion mięśniowych, prowadząc do zaburzonej kontroli nerwowo-mięśniowej, zaburzonej kontroli ruchu i w efekcie do występowania kurczów. Dlatego też fizjoterapeuci pracujący tą metodą często obserwują w swojej pracy to, iż w wyniku stosowania terapii zmniejsza się częstotliwość oraz intensywność kurczu u ich pacjentów. Ja również obserwowałem to wielokrotnie, również na sobie. Podsumowując, pamiętajcie o tym, iż kurcze są bardzo złożonym tematem, a te związane z aktywnością fizyczną wymagają od nas rozpatrzenia bardzo wielu czynników, które mogą się do nich przyczyniać. W większości pokryliśmy je w tym odcinku. Natomiast jeżeli sam masz jakieś doświadczenia i dolegliwości kurczowe, podziel się z nami w komentarzu, może dowiemy się czegoś nowego. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnych materiałach.